Kielce to ambitne i dynamicznie rozwijające się miasto w Polsce, otwarte na przedsiębiorczość. Rozwojowi sprzyja nowoczesna infrastruktura komunikacyjno-transportowa, naukowo-technologiczna i kongresowo-wystawiennicza. Profil gospodarczy miasta kreuje m.in. sektor budowlany, targowy czy metalowo-maszynowy. To idealne miejsce do lokowania Twoich inwestycyjnych planów. Kielce są gospodarczym centrum województwa świętokrzyskiego w makroregionie Polska Wschodnia. Wraz z 11 otaczającymi je gminami tworzą Kielecki Obszar Funkcjonalny. Miasto jest położone przy głównych szlakach komunikacyjnych kraju i w pobliżu największych aglomeracji. Kielce mają świetnie rozwiniętą sieć drogową. Projekt rozwoju komunikacji publicznej został wyróżniony przez Komisję Europejską. W planach jest uruchomienie portu lotniczego Kielce i wybudowanie w jego obrębie nowej infrastruktury drogowo-kolejowej oraz przemysłowej. Dynamicznie rozwija się ośrodek akademicki zapewniający wysoki poziom kształcenia. Politechnika Świętokrzyska nadaje prawa do habilitowania w trzech dyscyplinach: budowa i eksploatacja maszyn, budownictwo oraz elektrotechnika. Uniwersytet Jana Kochanowskiego to unikalne kierunki jak biotechnologia czy wzornictwo. W Kielcach można także studiować taniec oraz popularne kierunki jak informatyka, ekonomia i prawo. Od kilku lat dominuje pozytywny trend w sektorze badań i rozwoju. Miasto tworzy odpowiednie warunki do transferu wiedzy i technologii, a łatwy dostęp do wykształconej kadry ma pozytywny wpływ na wzrost innowacyjności przedsiębiorstw. Ważnym ośrodkiem na mapie Kielc, który sprzyja innowacyjnemu podejściu do biznesu, jest Kielecki Park Technologiczny. Lokatorami parku są firmy z różnych dziedzin, między innymi branży IT, reklamy, chemii czy telekomunikacji. Kielecki Park Technologiczny to sukces struktur samorządowych, środowisk naukowych i biznesowych, które wspólnie dążą do zwiększenia konkurencyjności regionu. Targi Kielce to drugi ośrodek wystawienniczy w Europie Środkowo-Wschodniej i jeden z liderów targowych w Polsce. Organizuje ponad 70 wystaw oraz 600 kongresów, konferencji i szkoleń rocznie. Nowoczesną infrastrukturę obiektu co roku odwiedza ponad 200 tysięcy gości z całego świata. SHL Production należąca do włoskiej Cellino Group to jedno z największych kieleckich przedsiębiorstw z blisko stuletnią historią. Dysponuje parkiem maszyn i urządzeń do cięcia blach z użyciem najnowszych technologii. Gotowe podzespoły sprzedaje światowym liderom z branży budowlanej. Prężnie działa tu Kolporter, największy dystrybutor prasy w Polsce, sprzedawca towarów FMCG i usług elektronicznych. Siedzibę firmy wybudowała spółka Condite, wywodząca się z Kolportera. Podobnie Keks, krajowa firma kurierska oraz Infover, największa firma informatyczna regionu.
Kielce to siedziba jednej z największych w Europie firm deweloperskich z polskim kapitałem – Echo Investment. Spółka realizuje inwestycje w budownictwie mieszkaniowym, biurowym, hotelowym i centrach handlowych. Kielecka Galeria Echo to jedna z największych galerii handlowych w Polsce. To miasto miłośników zawodowego sportu. Mecze najlepszych drużyn piłki ręcznej i nożnej przyciągają fanów z całego świata. Centrum turystyczno-kulturalne to liczne atrakcje i niezapomniane przeżycia. Tutaj biznes spotyka się z pasją. Pozytywny klimat i fachowa obsługa sprawiają, że zaufało nam wiele firm. Dołącz do zwycięzców i zostań w Kielcach.